Państwowa Szkoła Wyższa imienia Papieża Jana Pawła drugiego w Białej Podlaskiej została powołana w roku dwutysięcznym. Obecnie kształci trzy i pół tysiąca studentów na osiemnastu kierunkach w czterdziestu jeden specjalnościach na bezpłatnych studiach licencjackich, inżynierskich i magisterskich. W ofercie edukacyjnej na rok akademicki dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty pojawiły się nowe kierunki. Studia licencjackie fizjoterapia i studia inżynierskie gospodarka przestrzenna oraz mechanika i budowa maszyn. Uruchamiając nowe kierunki studiów, uczelnia zmierza ku praktycznemu profilowi kształcenia, aby jak najlepiej przygotować absolwentów do rynku pracy. W ciągu trzynastu lat swojej działalności P S W w Białej Podlaskiej nieustannie zajmowała wysokie miejsca w rankingach szkół wyższych. W prowadzonym przez Rzeczpospolitą i Perspektywy ogólnopolskim rankingu uczelni wyższych w roku dwa tysiące trzynastym P S W w Białej Podlaskiej jest wśród trzech najlepszych uczelni w kraju. Z kolei w raporcie przygotowanym przez Konferencję Rektorów Publicznych Szkół Zawodowych, obejmującym trzydzieści sześć takich uczelni w Polsce, P S W w Białej Podlaskiej ma niezwykle wysokie notowania. Jest na pierwszym miejscu dzięki trzem kierunkom studiów drugiego stopnia. Warto podkreślić, że studia drugiego stopnia należą w P W S Z do rzadkości. Ofertę taką ma zaledwie dziewięć uczelni tego typu. Raport plasuje bialską P S W na drugim miejscu w trzech kategoriach. Za liczbę kierunków studiów pierwszego stopnia, których jest piętnaście, pod względem liczby studentów cudzoziemców, studiuje tu dwieście dwadzieścia jeden obcokrajowców, pod względem liczby przyjętych na pierwszy rok studiów stacjonarnych, kształcenie rozpoczęło tysiąc sto dwadzieścia jeden studentów.
Kolejne dwa kryteria wskazane w raporcie dają uczelni trzecie miejsce. Pod względem studentów studiów podyplomowych jest ich dwieście piętnastu i pod względem liczby studentów stacjonarnych, których jest dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Z ogólną liczbą trzech tysięcy pięciuset czterech studentów Bialska P S W zajmuje we wspomnianym raporcie szóste miejsce, ale jak z tego opracowania wynika, szkoła nie spoczęła na laurach, a entuzjazm władz uczelni nie osłabł. Wciąż planują ekspansywny rozwój. Rok dwa tysiące trzynasty wprowadził zmiany organizacyjne w uczelni. Od września funkcjonują dwa wydziały: nauk ekonomicznych i technicznych oraz nauk o zdrowiu i nauk społecznych. P S W w Białej Podlaskiej posiada Centrum Badań nad Innowacjami, które otwarto we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku. Centrum zaprasza do współpracy wszystkie instytucje działające na rzecz nauki oraz podmioty gospodarcze zainteresowane realizacją badań naukowych i prac rozwojowych w następujących obszarach badawczych realizowanych w laboratoriach. Instytutu Zdrowia, w ramach których są prowadzone diagnostyczne i epidemiologiczne badania nad chorobami zakaźnymi, a w chwili obecnej prowadzone są badania w zakresie gruźlicy i boreliozy. Instytutu Informatyki, gdzie prowadzone są badania skierowane na rozwój optycznych technik gromadzenia i przetwarzania informacji. Instytutu Budownictwa, gdzie głównym obszarem badawczym i podstawowych działań wdrożeniowych jest energia odnawialna. Kampus P S W w Białej Podlaskiej to również nowoczesny akademik usytuowany około dwieście pięćdziesiąt metrów od głównego budynku P S W. Dysponuje stu dziewięćdziesięcioma dwoma miejscami noclegowymi w pokojach jedno- i dwuosobowych o wysokim standardzie wyposażenia. W dwuosobowych pokojach z łazienkami znajdują się między innymi lodówka, telewizor, telefon, stałe łącze internetowe, a w budynku znajduje się również pralnia, suszarnia, sala fitness, siłownia, świetlica i sala konferencyjna. Dom studenta oferuje miejsca dla kadry profesorskiej oraz miejsca dla studentów niepełnosprawnych. Na każdym piętrze znajdują się kuchnie z pełnym wyposażeniem.